Godzina niezbyt przyjazna do tego, żeby mówić o takim temacie, bo to jednak jesteśmy cały czas przed południem. Ci, którzy są tam jak gdyby bliżej mojego wieku, to pamiętają sławną godzinę 13, do której nie można było nic z napojów wyskokowych dostać gdziekolwiek indziej, gdziekolwiek w mieście, dopiero od 13. Ale ja będę mówił Państwu o piwie od A do Z. Łatwo będzie śledzić kolejność slajdów, dlatego że mam nadzieję, że wszyscy Państwo pamiętają alfabet. Oczywiście to nie będą wszystkie litery. To jest takie motto, które znalazłem, które Benjamin Franklin mówił na temat piwa. Piwo jest dowodem na to, że Pan Bóg nas kocha i chce, żebyśmy byli szczęśliwi. No jest to jedna z form bycia szczęśliwym. Dlaczego ja mówię Państwu o piwie? Dlatego, że no jestem, może tego nie widać, ale jestem piwoszem. To jest napój, który bardzo lubię i uważam, że oczywiście w odpowiednich ilościach, tak? Kryje w sobie bardzo wiele rzeczy. Najmocniejsze piwo, jakie zostało wyprodukowane, to byście się Państwo zdziwili, to jest obecnie 67,5% zawartości alkoholu. Ktoś by powiedział, że właściwie w tych warunkach drożdże, które produkują to piwo, powinny już dawno umrzeć i tak faktycznie jest. Alkohol jest wyprodukowany przez drożdże, jest wyprodukowany w drodze fermentacji, natomiast po tym procesie woda zostaje wymrożona z tego piwa. Także alkohol na pewno powstał w drodze fermentacji. Był taki wyścig, który mówił o tym, koniec poprzedniego wieku, wyścig służący do tego, żeby znaleźć i wyprodukować piwo, które miało mieć najmocniejszą, największą zawartość alkoholu. On się kończył przed tym slajdem, bo się nazywał to piwo ostatnie, które było wyprodukowane, mające około dwudziestu kilku procent, nazywało się End of Millennium. Czyli w 2000 roku zostało wyprodukowane, jednak później poszło dalej to, jeszcze dalej i wydawałoby się, co prawda do dzisiaj to jest informacja, która jest w Księdze Rekordów Guinnessa, End of the History, czyli to piwo wyprodukowane w 2010 roku, 55% zawartości alkoholu. Ja to się zastanawiam, czy to jeszcze jest piwo. Takie typowe zawartości alkoholu, no bo to jest chyba ten składnik, który poza wodą jest drugim składnikiem w piwach, poza piwami bezalkoholowymi. Macie Państwo po lewej stronie zestawione typowe zawartości alkoholu. No brzeczka, nie byłoby piwa bez brzeczki, tak? Nie byłoby piwa bez brzeczki, czyli kolejna litera w alfabecie, brzeczka, no może niezbyt przyjemny Przyjemny produkt w trakcie zacierania, tworzenia i fermentacji, bo to jednak doznania odorowe są niezbyt przyjemne w trakcie. Ja mam swego czasu próbowałem piwo produkować w domu i dopóki miałem psa, miałem na kogo zgonić ten zapach, który tam się wydzielał w trakcie fermentacji. Natomiast zobaczcie Państwo, że głównym składnikiem, który występuje wtedy w tej brzeczce i to, co chcemy pozyskać, to jest właśnie skład węglowodanów, no bo później z nich powstanie, częściowo z nich powstanie oczywiście etanol. No i kolejny składnik, który nam się wydaje, zresztą tak też mówimy, napój chmielowy, chmiel. Tak się wydawało, że jeden z głównych składników, oczywiście głównie wpływający na ten specyficzny smak, zapach piwa, odczucia organoleptyczne. Tu podaję taką informację, skąd ten chmiel, gdzie on tam należy, jeśli chodzi o systematykę roślin. W browarnictwie tylko kwiatostany żeńskie. Może to jest też powód, dla którego tak dużo mężczyzn lubi piwo. Natomiast to, co może Państwa zaskoczyć i wielu osób zaskakuje, to jest oczywiście jesteśmy piątym bądź szóstym, różne źródła różnie podają, piąty, szósty producent chmielu w świecie jesteśmy, tak? Zależy, jak będziemy tam, jaką wartość będziemy z danego roku przyjmowali, ale no jesteśmy w czołówce producentów chmielu na świecie. Natomiast to, co mogłoby Państwa zaskoczyć, na hektolitr piwa używanych jest tylko 200 gramów chmielu. W związku z tym ten udział nie jest wielki, aczkolwiek mówi się, że jest to napój chmielowy. Degustacja. Proces bardzo przyjemny, proces pozwalający sklasyfikować piwa. Degustacja, która polega na klasyfikacji smaku, zapachu, barwy, pienistości. To, co Państwu tu przedstawiłem, to jest coś, co się nazywa koło smaków i zapachów, które potrafi na podstawie smaku i zapachu klasyfikować piwo należące do danej grupy. Ja widziałem jeszcze taką wersję tego koła w postaci kwadratu i pamiętam, że jak popatrzyłem na nią, na tą wersję kwadratową, to stwierdziłem, że jest to jedyna zrozumiała dla mnie kwadratura koła, tak, czyli przeniesienie to w kwadrat. Niemniej chcemy klasyfikować piwo, tak żebyśmy mogli mówić o piwie w jeden sposób, mówiąc, że to jest piwo należące do tego typu, to do tego typu. No i takie koło smaków i zapachów powstało. Ekstrakt, kolejna rzecz, która jest parametrem charakteryzującym piwo, odpowiada ilością cukrów, które były w brzeczce przed rozpoczęciem fermentacji.
Fajna rzecz, stopnie Bellinga. Pan Karl Józef Napoleon Balling, który tą skalę wymyślił, troszeczkę naukowości tutaj. Zobaczcie Państwo, kiedy on żył, 805-868, oczywiście studiował czy pracował na Uniwersytecie Karola w Pradze. No chyba nie jesteśmy zdziwieni, tak, bo jednak to jest takiej środkowej Europy kolebka piwa, a na pewno kolebka piwa typu Pilsner. No i żeby to było tak troszkę naukowo, to może taki prosty wzór, jak przeliczamy ze względu, biorąc pod uwagę gęstość roztworu, jak możemy te stopnie Ballinga sobie policzyć. No i w niektórych krajach ta skala stopniów Ballinga skutkuje tym, że piwo jest tak oznaczane. I właśnie kraje byłej Czechosłowacji, czyli Czechy i Słowacja, u nich kupując piwo, mówimy kupuję dziesiątkę, kupuję dwunastkę, to mówi wcale nie o zawartości alkoholu, tylko o zawartości ekstraktu, czy kupuję 24. Jest taka zależność, im bardziej ekstrakcyjne piwo, tym z reguły bardziej mocne i bardziej ciemne. Fermentacja, no tu możemy mówić o kilku rodzajach fermentacji. Ta pilznieńska fermentacja jako dolna, oczywiście jak mamy dolną, to mamy również fermentację górną. Oczywiście to nam od razu rozdziela piwa na dwie główne kategorie. Taka bardzo popularna fermentacja spontaniczna w otwartych kadziach, to głównie z tego słynie Belgia. Belgia, chyba Królestwo Europejskie Piwa, na taki mały kraj mają około 300 browarów. Kto tam był, to wie. Byłem tam 2 lata, w związku z tym. No i oczywiście może być też fermentacja mieszana. Proces chemiczny wykorzystujący transformację cukrów do etanolu głównie. No i goryczka, taki parametr, który rozróżnia, moglibyśmy właściwie sobie powiedzieć, ja nie jestem antyfeministą ani szowinistą, ale no powiem, moglibyśmy spokojnie populację podzielić na tą, która lubi bardziej gorzkie piwa i tę część, która lubi mniej gorzkie piwa, czyli mężczyźni i kobiety. Podstawowy smak, jaki czujemy, oczywiście to jest zależne od zawartości odpowiednich kwasów, czyli i polifenoli, i izoelkwasów. Dobra goryczka, która powinna się, to wcale nie jest zły parametr, powinna utrzymywać się w ustach przez określony czas i nie powodować tak zwanego dyskomfortu, tak, w trakcie picia, żeby to nie było coś, co sprawia mi, nie wiem, ból, nieprzyjemność. W piwowarstwie stosowane są oczywiście, wszystko ma być sklasyfikowane, jednostki International Bitter Unit, IBU, i czasami faktycznie ta wartość, zwłaszcza w piwach rzemieślniczych, jest z tyłu podawana, czyli pewne parametry dotyczące piwa na etykietach piw rzemieślniczych są podawane, czyli oprócz zawartości alkoholu, ekstraktu, podawana jest również informacja na temat goryczki tego piwa. No i tak ja pojawiło mi się nagle coś, co mi się wydawało, gdzie tu do piwa, z kodeksem Hammurabiego, tak? Kodeks Hammurabiego, oczywiście w jednym z paragrafów tego kodeksu Hammurabiego była informacja, paragraf 111, jeśli producent piwa wyprodukuje piwo, które jest zafałszowane, jako karę będzie miał być utopiony w tym piwie. I stąd ta literka H, tutaj kodeks Hammurabiego. Zresztą piwo było bardzo bezpiecznym napojem, jak zostało wprowadzone w zamierzchłych czasach, dlatego że w trakcie jego produkcji woda, która musiała być wykorzystywana, była doprowadzana do wrzenia, w związku z tym była dezynfekowana. Tego nie można powiedzieć o winie. Tego nie można powiedzieć o samej wodzie. W związku z tym myślę, że część naszej populacji uchroniła się przed chorobami pijąc piwo. Ale o tym później. Jakość. No nie byłbym sobą, gdybym o tym nie powiedział. Jakość piwa, 100-punktowy, mamy w Polsce taki 100-punktowy system oceny jakości piwa, który bierze pod uwagę pienistość, klarowność. Zobaczcie Państwo, jaki jest zakres punktów, jaki można za dany parametr zdobyć. To też będzie mówiło o tym, który z tych parametrów jest najbardziej pożądany i najbardziej ważny. Nasycenie tlenkiem węgla 4, przepraszam. Kolor, goryczka do 25 punktów, natomiast smak i zapach aż do 40 punktów. Maksymalnie możemy zdobyć, tak jak jest powiedziane na górze, 100 punktów. No i na tym polega później ta klasyfikacja. Trzeba co najmniej 90 punktów zdobyć, żeby można było powiedzieć, że piwo jest dobre. Piwa, które mają poniżej 70%, 70 punktów, czyli 70%, w ogóle lepiej o nich nie wspominać. Zresztą ja wyznaję zasadę, że piwo może być albo dobre, albo bardzo dobre. Kosmetyka, no tu na pewno Państwo spotkaliście się, może nawet osobiście z pewnymi elementami wykorzystania piwa. No, na pewno jeśli chodzi o włosy, tak, płukanie, to pewnie Panie bardziej wiedzą, płukanie włosów w piwie, bo to zawsze odżywia te włosy, ale mamy również płukanie całego ciała, mamy również stosowanie kosmetyków. Są miejsca, które oferują również tak zwane spa dla ciała i duszy. Tu widzimy tego pana w lewym dolnym rogu i ciało i dusza są nasycone napojem chmielowym. Medycyna. Mówię o umiarkowanym i regularnym piciu piwa. Ja byłem w tej Belgii i byłem kiedyś na takim wykładzie, na którym profesor farmacji powiedział, jaka jest zalecana dawka piwa dziennie, żeby ustrzec się ataku serca. No i pamiętam, że przedstawiał taki wykres, w którym pokazywał tą zawartość, to znaczy ilość butelek piwa. W Belgii piwo ma 0,25 najczęściej, jeśli chodzi o pojemność, czyli ćwierć litra. Ilość butelek wypitego piwa dziennie, a ryzyko zawału, ataku serca i Minimum tej funkcji było przy 4 butelkach, czyli przy litrze piwa dziennie. Oczywiście powyżej tych 4 ta krzywa rosła, ale nigdy nie urosła do tego miejsca, w którym była na początku, jak człowiek nie pił w ogóle piwa. Nie namawiam może do picia piwa, nie, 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 tylko pokazuję jako jeden aspekt. Ale co jeszcze możemy powiedzieć o tym piwie? Ryzyko zawału serca, poprawia przepływ krwi przez naczynia, obniża ciśnienie tętnicze, to chyba wiemy, bo z reguły piwo uspokaja. Poprawia trawienie, przeciwdziała się tworzeniu kamieni żółciowych i kamieni moczowych, ułatwia regenerację organizmu, zwłaszcza po wysiłku, dlatego że pełni rolę też napoju izotonicznego. Znacznie powstrzymuje starcze podupadanie organizmu, staram się tego trzymać i staram się w to wierzyć. Pomaga w zachowaniu sprawności umysłowej mimo podeszłego wieku, działa antydepresyjnie i koi nerwy. Nalewanie. Już zbliżamy się, jesteśmy ponad połowę alfabetu. Nalewanie to jest rytuał, tak? Sposób nalewania piwa jest rytuałem i odpowiednie nalanie piwa powinno być zobrazowane tym, jak to piwo mamy zaserwowane i podane. Powinniśmy oczywiście, mówię o piwie nalewanym ze szklanki, nalewać najpierw po ściance, żeby nie było tak, że piana stanowi 3/4 tej szklanki, czy 4/5. Natomiast ta piana powinna się w jakiś sposób formować w tej szklance, być w tej szklance utrzymana, no nawet w tych krajach, które nie są mocno familiarne z piwem, bo na przykład Hiszpanii chyba Państwo nie podejrzewacie o to, bardziej z winem się kojarzy niż z piwem, instrukcje nalewania są wprowadzone, żeby można było powiedzieć, jak to piwo poprawnie nalewać. Opakowanie. No spodziewacie się Państwo na pewno tego, że tu pojawią się jakieś niestworzone rzeczy. Jedno z piw belgijskich nazywane kwak. Za chwilę się pojawi to opakowanie Państwu jeszcze raz przy następnej literze alfabetu, ale powiem tylko taką historię związaną z tym opakowaniem w Belgii, właściwie w krajach Beneluxu. Wchodząc do pubu, zamawiając piwo, nie dostaniemy piwa w innej szklance niż jest dedykowane do tego piwa. W związku z tym w barze, jak okaże się, że dane szkło do piwa się skończyło, a nawet piwo będzie na zapleczu, zamawiając to piwo, nie dostaniemy tego piwa. Musimy poczekać, żeby będzie szklanka. Z tą szklanką do kwaka, która tak bardzo ładnie wygląda, wiąże się taka historia, że w jednym pubie ginęły notorycznie te szklanki. Czyli jak klient zamawiał piwo, tak mu się podobała ta szklanka, że wychodził ze szklanką po wypiciu tego piwa. No i właściciel chciał coś zrobić. No mówi, no przecież tak nie może być. No i stwierdził, że jak ktoś zamawia kwaka, to musi oddać buta. W związku z tym, jak oddaje butel, jak oddaje szkło, dostaje z powrotem buta i wtedy może wyjść sobie z butem. I to jest autentyczna historia. Oczywiście coraz powszechniejsze puszki. Byście się Państwo zdziwili. Takie pakowanie piwa to jest piwo, które jest serwowane w krajach Azji, no głównie Chiny. No i te różne, różne kufle do różnego piwa, różne szkło.
Polityka. Młodzi pewnie nie pamiętają, w roku 1990, koniec roku, została zarejestrowana taka partia, która się nazywa Polska Partia Przyjaciół Piwa. Ona miała takie bardzo fajne motto: wypijesz jedno, drugie, trzecie piwo, pójdziesz na morze krzywo, a po gorzale wcale. Była partią polityczną, 16 posłów było w Sejmie. 90 rok, grudzień, w związku z tym pierwsi członkowie tejże partii, to jest koniec 90 roku, początek 91 roku. Ja mówiłem, że ta piwo kwak się jeszcze raz Państwu pojawi. Taki jeden szeregowy członek tejże partii, tu Państwo widzicie, rok 91. Rekordy, no cóż możemy powiedzieć, nie będę tutaj podawał rekordów związanych z szybkością wypicia butelki piwa i z ilością wypitych butelek piwa, ale chociażby otwieranie butelek piwa, niecała sekunda otwarcie jednej butelki piwa przy otwarciu 2000 butelek. Największa szklanka wyskakuje na jedno piwko, to fajnie brzmi przy takiej szklance, tak? Otworzył zębami, no aż boli, 68 zakapslowanych butelek piwa. Rekord w kolekcji butelek piwa, 26 tysięcy różnych butelek piwa. Temperatura jest zależna od tego, jak mocne i jak ciemne, jasne jest piwo. Generalna zasada, im jaśniejsze piwo, tym niższa temperatura serwowania, ale broń Boże dodawać lodu do piwa. To lepiej szklankę schłodzić. Im ciemniejsze piwo, tym jednak ta temperatura, to jest w Fahrenheitach, tym ta temperatura piwa powinna być coraz wyższa, tak? To jest tak troszeczkę jak z winem. Uboczne skutki, ja właściwie bym zostawił tak ten slajd, ale bywają jakieś uboczne skutki, które czasami się pojawiają u co niektórych. I te uboczne skutki no, mogą być taką wizualizacją tego, że człowiek pije to piwo. Trzeba się starać, żeby tego nie było widać, albo wchodzić z wciągniętym brzuchem, albo coś w zamian robić. Witaminy i mikroelementy. Oczywiście duża jest zawartość witamin w piwie i to głównie z grupy B, i to zresztą to o tym wiemy, stąd taki dobry wpływ na skórę. Ale mamy także witaminy A, D, E i H. Piwo 40 związków mineralnych, które dostarczają nam energii, pokrywa zapotrzebowanie 1 litr wypitego piwa na te podstawowe, stąd ten izotoniczny wpływ tego piwa. Zawierają także żelazo, zawiera wapń. Piwo ma tyle samo protein, ile się znajduje w soku grejpfrutowym. Wybór w sumie zależy od pory dnia i od tego, co kto lubi. Natomiast znalazłem coś takiego, witaminy w piwie zależne od tego, ile człowiek tego wypije, czyli im więcej, tym mamy więcej. No i zalety piwa. Zaletą piwa jest dobra przyswajalność składników, jest również, oczywiście czasami te właściwości moczopędne są nawet pożądane, żeby troszkę oczyścić ten organizm, bo pamiętamy, czym jest mocz.
Pij piwo, będziesz miał zdrowe nerki. Zgoda, oczywiście to jest alkohol, także pamiętajcie Państwo, ja nigdy nie powiem, że piwo to zdrowy napój, dlatego że zawartość alkoholu od razu determinuje nam sytuację, że to jest produkt, który wpływa ujemnie na zdrowie. Można oczywiście pić piwo bezalkoholowe, chociaż nazwa piwo bezalkoholowe dla mnie jest nazwą niesłuszną, bo z definicji piwa, jakbyśmy poczytali definicję piwa, zaczyna się ona od stwierdzenia napój alkoholowy. W związku z tym napój alkoholowy jednocześnie nie może być bezalkoholowy, tak? No i tak dobrnęliśmy do ostatniej litery alfabetu. Dziękuję Państwu za uwagę. Z takim uśmiechem a propos tej piany, która powinna przez określony czas być utrzymywana na kuflu, żebyśmy mogli powiedzieć sobie, że jest to piwo dobrze nalane. Dziękuję Państwu za uwagę. Mam nadzieję, że się w czasie zmieściłem. To teraz kolejny prelegent.
Będzie można pytanie?
Oczywiście, proszę.
A jak się otrzymuje piwo bezalkoholowe? Bo jak zwykłe to wiadomo, ale jak się z tego...
Oddziela się alkohol, który powstał w trakcie fermentacji, oddziela go się z tej bazy, która tam jest, albo wymrażając i zabierając tą pozostałą część, albo po prostu alkohol oddzielając. Tak to się robi, żeby go nie było w ogóle, tak? Bo fermentacja musi być, tak? Ten smaczek głównie przez wymrażanie, ale w drugą stronę niż jakbyśmy chcieli utrzymywać to piwo o wysokiej zawartości alkoholu.
Głównie przez wymrażanie, tak?